Któż jak Bóg? Matko dobrej rady, tak wołamy do Maryi w litanii loretańskiej. Każdy potrzebuje rady, a najlepsze dobrej rady, bo złe rady mogą prowadzić nas na manowce. Ważne, kogo się radzimy. Ale ludzie mogą żyć w błędzie, nikt z nas nie jest doskonały. Tylko Pan Bóg zna prawdę i przysyła do nas Matkę Bożą, oświeconą Duchem Świętym. Kiedy nie wiemy, co robić, jaką podjąć decyzję, jak postąpić, wołajmy do niej. Ona jest Matką dobrej rady. Zawsze doradzi, trzeba jej tylko posłuchać. Maryjo, Matko dobrej rady, módl się za nimi i za nami, któż jak Bóg.